W tym jest.
Powiedz mi, zajmujesz się dziewczynami, jeżeli mogę, chłopakami też.
I chłopi, chłop, chłopaki też.
E, która z tych płci jest fajniejsza w obsłudze? Przepraszam za wyrażenie, czyli kto przywiązuje większą wagę do swojego zdrowia? Czy to, że kobiety bardziej dbają o zdrowie, to jest prawda czy mit?
Ta odpowiedź leży trochę w innym miejscu. Dziewczyny mają swojego lekarza, chłopaki nie mają. Dziewczyna pójdzie do ginekologa i tam się to może wysypać, że mam mgłę mózgową przy okazji, że ją bolą piersi, mam P M S, bo kortyzol zabiera progesteron i czy ma wysoki stan zapalny, to będzie miała endometriozę, a chłopak nie ma swojego lekarza. Czyli dziewczyna dociera, no i tu jest temat, żeby ten lekarz jej to wytłumaczył, a że to się z diety, stresu bierze i z tego, czego ci ginekolog nie powie, no to tego tobie nie powie. A chłopak natomiast, dla mnie chłopak jest lepszy, no bo on jak przyjdzie i zobaczy te efekty, to on się tego będzie trzymał. Jak facet sp-, spróbuje jakiegoś sposobu odżywiania i zobaczy, że to trybi, to on już nie odpuści. A dziewczyna będzie tam próbowała, to może...
Kobieta zmienną jest.
Tak, tak, tak. I to mi się podoba, bo chłopaki są konkretne.
<laughs> Okej. Mhm.
Powiedz mi, co mam zrobić, to zrobię. On to robi, ma wysoki kwas moczowy, powyżej pięciu. To masz ryzyko nadciśnienia. Zrób tak, żeby był niski. Jedz warzywa, sok cytrynowo-ocet jabłkowy, i, ale nie cukru, pieczywa i tego, co podnosi kwas moczowy, żywność przetworzona i alkohol. Jak chcesz mieć dobre wyniki. Czyli możemy tego nie mieć.